Usiądź wygodnie lub połóż się. Pozwól ciału znaleźć pozycję, w której może poczuć się choć trochę bezpiecznie. Zamknij oczy. Nie musisz nic robić. Nie musisz się uspokajać na siłę. Wystarczy, że jesteś. Oddychaj naturalnie. Z każdym wydechem Twój układ nerwowy otrzymuje sygnał. W tej chwili nie ma żadnego zagrożenia. Skieruj uwagę do ciała. Zauważ, gdzie jest napięcie. Może w brzuchu, może w klatce piersiowej, może w ramionach lub barkach. Nie próbuj tego zmieniać. Samo zauważenie jest ważne. Wyobraź sobie teraz, że z każdym kolejnym wydechem Twoje ciało stopniowo wychodzi z trybu walki lub ucieczki i wraca do stanu równowagi. Jakby wewnętrzny system bezpieczeństwa powoli obniżał poziom alarmu. Poczuj kontakt ciała z podłożem, ciężar, stabilność, wsparcie. Twoje ciało jest tu, teraz i w tej chwili jest bezpieczne.
Skieruj uwagę do środka klatki piersiowej, do miejsca, w którym możesz być obecny, bez potrzeby obrony. Oddychaj w to miejsce. Jeśli pojawia się myśl o rozmowie, która cię czeka, pozwól jej być. Nie analizuj, nie twórz scenariuszy. Na ten moment nie musisz nic mówić. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz być idealny. Wyobraź sobie, że twój układ nerwowy odnajduje swój naturalny rytm. Spokojny, stabilny, elastyczny. Z tego miejsca możesz mówić jasno. Z tego miejsca możesz słuchać. Z tego miejsca możesz pozostać w sobie, niezależnie od reakcji drugiej osoby. Zacznij teraz powoli wracać uwagą do otoczenia. Porusz palcami dłoni i stóp. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Zabierz ze sobą to poczucie stabilności do rozmowy, która jest przed tobą.